Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy Was bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj dla Was coś niesamowitego. Opowiemy Wam trochę o królu olejków, czyli o olejku z kadzidłowca i jakie mamy dla Was nowości w tej okazji. Ja nazywam się Ola Lubocka i wraz z moją koleżanką Kasią Kozłowską mamy dla Was takie krótkie nagranie. Posłuchajcie, myślę, że naprawdę warto.
Tak jest. Dobrze, to zaczynamy w takim razie. Olejek kadzidlany i to jest olejek, który tak naprawdę był znany już bardzo, bardzo dawno temu, już w starożytności. I w starożytności był symbolem luksusu, duchowości i leczenia. I wyobraźcie sobie, że olejek kadzidlany był już nawet znaleziony w grobie Tutenchamona i po tysiącach lat okazało się, że jednak on zachował w większości swoje właściwości. Także już dawno, dawno temu w starożytności olejki były znane i cenione, były używane do kontemplacji, medytacji, a zwłaszcza właśnie olejek kadzidlany również do leczenia, jako cenne perfumy i jako maści właśnie na pielęgnację skóry. No i pamiętamy też, że olejek kadzidlany był darem od trzech mędrców dla nowonarodzonego Jezusa, więc był to naprawdę bardzo cenny dar. <clears throat> Olejek kadzidlany jest pozyskiwany z drzewa boswellia i doTERRA akurat jest taką wyjątkową firmą, dlatego że olejek kadzidlany doTERRA jest stworzony z czterech różnych rodzajów żywicy kadzidłowca i po to właśnie, żeby olejek miał jak najbardziej takie synergiczne działanie i żeby wykorzystywał te wszystkie właściwości, które są w tych różnych odmianach drzewa boswellia. Drzewo boswellia potrzebuje od 12 do 20 lat, żeby w ogóle wyprodukować żywicę, a w jednym sezonie zbiera się od 3 do 4 kg. I zbieracze właśnie wykonują takie drobne nacięcia w drzewie, z których wycieka żywica. Z tego tworzą się takie kropelki, takie jakby to się mówi na to łzy drzewa, z czego później destyluje się olejek kadzidlany. Ponieważ my właśnie z Olą współpracujemy z firmą doTERRA i jesteśmy z tego dumne, że doTERRA również wspiera, oprócz tego, że produkuje, pozyskuje, no trudno powiedzieć, że produkuje, bo produkuje olejki eteryczne produkuje natura, tak? Natomiast doTERRA jakby pozyskuje te olejki i również dba o środowisko naturalne, więc doTERRA wchodzi we współpracę z lokalnymi partnerami I od 2016 roku zostało już posadzonych ponad 20 tysięcy drzew kadzidłowca, boswellia, właśnie po to, żeby jak najdłużej nam te drzewa służyły i przynosiły dla nas tą wyjątkową żywicę, ten olejek kadzidlany. I później olejek kadzidlany, bo z tej żywicy właśnie, z żywicy destyluje się w konsekwencji olejek kadzidlany, który jest bardzo cennym olejkiem i no, można naprawdę wykorzystywać go do wspierania zdrowia, do wspierania emocji, do wspierania urody. W doTERRA to osoby, które są w doTERRA, to wiedzą to doskonale, natomiast osoby, które jeszcze się przyglądają i nie znają jeszcze olejku doTERRA, to taka tylko informacja, że CPTG to jest Certified Pure Tested Grade, czyli klasa terapeutyczna olejków i to jest znak jakości doTERRA. Olejki eteryczne przechodzą bardzo wiele różnych testów, nawet na pojedynczy olejek przechodzi nawet 176 różnych analiz po to, żeby ten znak jakości w konsekwencji został przyznany i żeby można było olejek wypuścić no, dla nas, do osób, które potem użytkują, do użytkowników olejków eterycznych. I te testy są podawane do publicznej wiadomości, do publicznej informacji, można je sprawdzić na stronie Source to You. Jeszcze tutaj tylko wrócę. Wpisujemy na stronie Source to You i tam możemy po prostu sprawdzić, jakie testy dany olejek przeszedł. Olejek kadzidlany, żeby działał, to musi być przede wszystkim czysty i musi mieć odpowiedni profil chemiczny. Niestety bardzo często tak jest, że olejki, które są dostępne na rynkach, są podrabiane i są bardzo różne metody podrabiania olejków eterycznych. Może to być na przykład rozcieńczanie olejami nośnikowymi, może być dodawanie syntetycznych substancji zapachowych, ale też bardzo popularną metodą podrabiania olejków jest mieszanie z tańszymi olejkami pochodzącymi z innych roślin, a nawet izolowanie takiego składnika chemicznego, który się nazywa alfa-pinen, który występuje też w różnych innych roślinach, tak jak na przykład sosna, czy świerk, czy nawet drzewa cytrusowe i stamtąd izoluje się ten składnik chemiczny alfa-pinen i dodaje się go do kadzidłowca po to, żeby po prostu ten olejek był tańszy, było go więcej. No i takie są różne właśnie metody podrabiania, czego oczywiście doTERRA nie robi. I no, szczyci się tym, że rzeczywiście te olejki są czyste i nie tylko naturalne, bo takie olejki podrobione, one mogą być też naturalne, one mogą być też stuprocentowe, ale niestety nie będą miały faktycznie takiego oryginalnego składu, tylko mogą być zmieszane po prostu z innymi olejkami. No dobrze. I teraz jesteśmy tutaj, co nam doTERRA oferuje właśnie w tym miesiącu, taki wyjątkowy dar.
Tak, słuchajcie, do tej pory w doTERRA mieliśmy dwa produkty na bazie właśnie olejku kadzidłowca, czyli czysty olejek z kadzidłowca w buteleczce 15 ml oraz olejek z kadzidłowca zmieszany już z olejem, frakcjonowanym olejem kokosowym w takiej wygodnej formie z kuleczką, że możemy już sobie bezpośrednio smarować, nie musimy go rozcieńczać na naszą skórę. No i teraz z racji tego, że jesteśmy świeżo po konwencji, mieliśmy konwencję w Brukseli, w zeszłym tygodniu wyszedł nowy zestaw, właśnie pokonwencyjny, teraz jest już pokonwencyjny i słuchajcie, doTERRA nam dostarczyła niesamowite dwa nowe produkty, o których też dzisiaj opowiemy, czyli sztyft właśnie z olejkiem z kadzidłowca oraz mikrokapsułki z olejkiem kadzidłowca, które możemy spożywać. Jeszcze kilka słów tutaj o w ogóle tak, o tym, jak działa kadzidło, jak możemy tego używać. Tu mamy kilka takich tylko punkcików, tak, że działa kojąco na skórę, uspokaja, odpręża, ale tak naprawdę, słuchajcie, oprócz właśnie niesamowitego tak działania na tą skórę, że zmniejsza niedoskonałości, zmniejsza widoczność zmarszczek czy przebarwień, wspiera też takie naturalne funkcje odpornościowe naszego organizmu. Bardzo podnosi takie poczucie relaksu, poczucie spokoju. To jest naprawdę niesamowity drzewny aromat. I zaraz też podzielimy się z Kasią naszymi doświadczeniami, ale tak jeszcze wiecie, tak mówiąc wprost, takim dosłownie krótko, na co będzie dobry kadzidłowiec, to oprócz właśnie tego wspaniałego działania na skórę, to przede wszystkim działa na prawidłowe funkcjonowanie naszych komórek, tak? Czyli kiedykolwiek coś się z nami dzieje, mamy jakiekolwiek problemy typu jakieś infekcje, jakieś przeziębienia, właśnie obniżona odporność czy bóle stawów, tak? Obrzęki, cokolwiek to będzie, jakieś inne dolegliwości czy niepokój, to właśnie, czy jakiś stres, zdenerwowanie, to właśnie olejek z kadzidłowca jest w stanie nam w tym pomóc i naprawdę warto go sobie zastosować, bo mamy tutaj sprawdzone, słuchajcie, historie na sobie, mamy niesamowitą w ogóle liczbę takich historii na sobie, na naszych rodzinach, na naszych znajomych, na naszych klientkach. I ja tutaj podzielę się takimi przykładami. Słuchajcie, moja ciocia, która ma prawie 60 lat, tak miała reumatoidalne zapalenie stawów. Jest to no, taka bardzo uprzykrzająca życie choroba i ona zaczęła stosować olejek z kadzidłowca miejscowo, tak? Czyli właśnie rozcieńczała go sobie z olejem i smarowała sobie na te bolące stawy u rąk 2 razy dziennie, czyli rano i wieczorem. I dosłownie po kilku tygodniach, tak jak używała go regularnie, to zauważyła bardzo, bardzo, słuchajcie, zmniejszył się ból, zmniejszył się obrzęk, tak? Też ona sobie stosowała to inhalację, czyli dyfuzowała sobie olejek właśnie z kadzidłowca w domu, co też wpłynęło na taką ogólną poprawę jej samopoczucia. Ale to jest naprawdę niesamowita ulga dla takiej osoby. Ja sobie nawet nie wyobrażam, no na szczęście nie mam takiej dolegliwości, ale naprawdę to pomaga. Mi, słuchajcie, olejek z kadzidłowca osobiście bardzo, bardzo pomógł w problemach ze snem, bo bardzo długo się z tym, że tak powiem, męczyłam. Teraz już tego problemu na szczęście nie mam i jednym właśnie z rzeczy, którym pomogła, to był olejek z kadzidłowca, który spożywałam w kapsułce regularnie oraz przede wszystkim smarowanie się olejkiem z kadzidłowca na klatkę piersiową, tak, przed snem, tam w okolicy serca i dyfuzowałam olejek z kadzidłowca sobie w nocy. Naprawdę, słuchajcie, no jak ktoś doświadczył bezsenności, to wie, co to jest za koszmar, więc jeżeli można sobie pomóc, to polecam. Kasiu, jakie Ty masz doświadczenia z kadzidłowcem?
Tak, już właśnie mówię. Pierwsze moje doświadczenie to jest rzeczywiście tak podobne do tego, o czym Ty wspomniałaś, Olu, czyli na bóle stawowe. I ja zwykle właśnie, znaczy miałam takie zapalenie stawów, rzeczywiście bardzo takie poważne, że miałam zaburzoną nawet możliwość poruszania się, chodzenia. I wtedy stosowałam olejki, w ogóle olejki takie przeciwbólowe, jak mięta, jak mieszanka Deep Blue, czy majeranek, czy to te olejki, które w ogóle mają takie działanie przeciwbólowe, ale stosowałam również do tego, dodawałam olejek kadzidlany, dlatego że olejek kadzidlany ma takie działanie wzmacniające działanie innych olejków, więc jeżeli używacie jakiegoś olejku w jakimś celu, czyli na przykład olejku lawendowego na sen albo jakiegoś właśnie w moim przypadku przeciwbólowo, jeżeli dodamy do tego olejek kadzidlany, to te olejki, które będą miały jeszcze silniejsze działanie razem, bo olejki działają w synergii, a właśnie kadzidło wzmacnia działanie innych olejków. Kolejna rzecz to wsparcie komórkowe, więc ja mam duże problemy właśnie ze stanami zapalnymi w moim organizmie i ja stosuję olejek kadzidlany tak po prostu W przypadku właśnie nasilenia tych stanów zapalnych, bądź no też tak profilaktycznie, jeżeli jest sytuacja opanowana, dwie krople pod język rano i wieczorem, to jest taka moja rutyna. Ale powiedzmy, że to nie jest takie spektakularne, bo widzimy efekt dopiero po jakimś czasie, natomiast nie ma tego efektu tak od razu. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że w przypadku kadzidła miałam kilka takich sytuacji, że miałam taki efekt wow od razu. I to jest tak, pierwsza rzecz to na ból głowy, czego w ogóle jak właśnie zaczyna mnie boleć głowa, stosuję olejek miętowy, czyli stosuję go zewnętrznie na kark, ale jednocześnie stosuję dwie kropelki właśnie kadzidła pod język i to naprawdę w moim przypadku działa, czyli wystarczy kilka, nie wiem, pół godziny i ten ból głowy, zapominam, że w ogóle był. To jest jedna rzecz. Kolejna rzecz to w zeszłym roku miałam taką sytuację, że przewróciłam się i miałam taką bardzo głęboką ranę na kolanie. I zapomniałam w ogóle, że mogę wspomóc się <laughs> olejkami, znaczy jakoś tak zastosowałam je jakby tak do odkażenia tej rany, natomiast później jakoś tak nie myślałam sobie, że nawet mogę w jakiś sposób wspierać leczenie tej rany. Ona mi się tak ślimaczyła, no trudno mi się to leczyło. I ja wzięłam wtedy olej kadzidlany i akurat to był ten z kulką, czyli ten rozcieńczony olejem bazowym i zastosowałam go wokół tej rany, nie, oczywiście nie na środek, nie tam, gdzie było to takie zaognione, tylko dookoła tej rany. I rano, następnego dnia rano już miałam po prostu taką obwódkę jasno-czerwoną, co powodowało, że ta rana się po prostu zmniejszała i to było naprawdę widoczne gołym okiem dla mnie i dla moich domowników. Więc dla mnie to było taki był efekt wow, że ta rana po prostu się zabliźniała tak stopniowo. I kolejna rzecz to stosuję olejek z kadzidła również do pracy, czyli <laughs> dyfuzuję go. Bardzo go lubię, jak pracuję właśnie przy komputerze. Dodaję do rozmarynu i dodaję do dzikiej pomarańczy mięty, ale właśnie ten olejek kadzidlany ma coś w sobie takiego, że ten aromat po pierwsze mi bardzo odpowiada, po drugie kadzidło wpływa na pracę mózgu, więc warto go dyfuzować właśnie przy nauce, przy pracy, więc to jest taki mój olejek do pracy. No i kolejna rzecz to stosowanie na skórę twarzy, czyli po prostu dodaję do oleju bazowego i w moim przypadku jest to olejek migdałowy, dodaję kroplę olejku kadzidlanego i stosuję jako takie serum, dlatego że właśnie olej kadzidlany również wspiera właśnie wspiera kondycję naszej skóry, czyli będzie wpływał na gęstość skóry. Te olejki właśnie żywicze, właśnie jak kadzidło, jak mirra, one pomagają nam, usuwają jakieś zmarszczki i właśnie wspierają regenerację skóry. Także do pielęgnacji też używam właśnie olejku kadzidlanego.
Mhm.
Ja jeszcze też chciałam dodać właśnie dwa słowa a propos używania kadzidła na skórę. To jest moje ulubione zastosowanie. Słuchajcie, mnie wiele osób nie daje mi takiego wieku, <laughs> jaki mam. I tak naprawdę ja w większości właśnie stosuję olejki i jednym z nich jest olejek z kadzidłowca, olejek frankincense. Dodaję sobie do serum z kwasem hialuronowym, tak? I to po prostu wsmarowuję w twarz. Słuchajcie, zdecydowane takie zmniejszenie jest zaczerwień, właśnie jakichś przebarwień, wygładza się ta struktura naszej skóry szybko, to Kasia też mówiła, szybciej się goją rany, ale szybciej się też goją stany zapalne, tak? Przez to, że tam są te takie związki o właściwościach i przeciwzapalnych, i antybakteryjnych, i regenerujących, naprawdę pomaga przy takich mikrourazach też na skórka, więc bardzo polecam po prostu do swojej codziennej pielęgnacji dołożyć kropelkę olejku z kadzidłowca.
Jeszcze tylko jeszcze jedno. Myślę, że jakbyśmy tak gadały, to, jakbyśmy, przepraszam, gadały, jakbyśmy tak rozmawiały, to co chwila by nam przychodziło coś nowego do głowy. Mi się jeszcze przypomniała jedna rzecz, że naprawdę <clears throat> bardzo silne działanie ma olejek kadzidlany uspokajające.
Tak.
I ja powiem Wam, że czasami, kiedyś tak miałam taką sytuację, że byłam bardzo zestresowana, to nie wiem, no taka życiowa sytuacja i zastosowałam to kadzidło, jedna kropelka mi wpadła pod język i tak myślę sobie, kurczę, no chyba nie za bardzo to działa. Ale potem sobie nakropiłam jeszcze kolejną i myślę, że zastosowałam jednorazowo tak 2-3 krople i poczułam naprawdę, po prostu poczułam w ciele, jak bardzo jest to relaksujący, uspokajający olejek, więc rzeczywiście czasami tak jest, że my musimy troszeczkę większą dawkę zastosować, żeby poczuć to działanie, ale to jest naprawdę bardzo indywidualne. Także w moim przypadku naprawdę on jest bardzo, bardzo uspokajający i taki właśnie wyciszający. Także w sytuacji stresowej też można właśnie użyć kadzidła. No i nie wiem, to na razie tyle, ale może coś jeszcze nam <laughs> do głowy przyjdzie.
Tak, ale to do tego jest bardzo dużo, tak jak Kasia mówi, stres, jakiekolwiek takie sytuacje, po prostu generalnie jeżeli coś się dzieje, coś można powiedzieć nie tak, oczywiście nie zawsze mamy go używać, kiedy coś się dzieje nie tak, ale kiedy coś się dzieje, on naprawdę nam pomoże, tak?
Mhm.
To jest masa badań naukowych na temat tego, jak działa olejek z kadzidłowca, to nie są tylko nasze historie, to jest potwierdzone i po prostu warto sobie się wspomagać właśnie tak naturalnie. I słuchajcie, przechodzimy do nowości, czyli czegoś, na co czekałyśmy wiele, wiele miesięcy, bo chciałyśmy to mieć <laughs> u siebie w domach, tak? To są kapsułki Frankincense, tak? Czyli właśnie to jest suplement, który łączy zarówno olejek eteryczny z kadzidłowca, jak i ekstrakt z żywicy kadzidłowca. I co znajdziemy w tej kapsułce? To właśnie tam mamy 65 mg olejku z żywicy, która ma znane takie właściwości, które wspierają właśnie zdrowie komórkowe, mają działanie przeciwzapalne i tam jest też 37,5 mg ekstraktu z żywicy, który jest bogaty w AKAB, czyli wspiera po prostu zdrową odpowiedź na stany zapalne organizmu. Czyli jakie możemy mieć korzyści z tych kapsułek? Przede wszystkim wspomaganie zdrowia stawów, może pomóc utrzymać taki komfort, tak, mobilności naszej, wiecie, stawów, mięśni, wsparcie zdrowej odpowiedzi takiej zapalnej, czyli utrzymuje organizm w zdrowej reakcji i przede wszystkim ochrona przed stresem oksydacyjnym, bo mają ogromne właściwości przeciwutleniające te składniki. I to, co też już Kasia mówiła kilkukrotnie, czyli wsparcie zdrowia komórkowego. Dla kogo to jest? Znaczy, ja uważam, że dla każdego, ale też na przykład dla tych osób, które lubią wygodę, tak, które nie lubią się bawić z kropelkami i też mogą w każdym momencie po prostu taką kapsułkę sobie po posiłku czy do posiłku po prostu spożyć. A drugą nowością jest sztyft. Sztyft, który mamy, to jest właśnie olejek z kadzidłowca w formie po prostu sztyftu. I to, co tam sztyft powiedziałam, myślę, że to jest niesamowite dla wielu osób, bo przede wszystkim właśnie wspiera zdrowy wygląd naszej skóry. No to, co już mówiłyśmy, tak? Kadzidło jest znane z tych właściwości, które regenerują komórki skóry. I jeżeli sobie użyjemy takiego sztyftu, tak, na skórę naszej twarzy, czyli zredukujemy sobie linię zmarszczek, czy jakieś niedoskonałości, będziemy po prostu młodsze, będziemy miały bardziej promienny wygląd. Ten sztyft też złagodzi naszą skórę, ukoi ją, tak? Przyniesie ulgę, jeżeli jest jakaś podrażniona skóra, bardzo dobrze się sprawdza na suchej cerze. Może być stosowany punktowo, jeżeli mamy jakieś problematyczne obszary, żeby złagodzić dyskomfort. Bardzo, słuchajcie, wygodna i łatwa aplikacja. Po prostu się otwiera tak, ten sztyft, można go sobie zabrać gdziekolwiek chcemy, ze sobą możemy go zastosować w dowolnym miejscu i czasie, bez żadnego ryzyka rozlania. Ale też oprócz tego, co mówię tutaj, jeszcze wspiera właśnie to uczucie relaksu i równowagi, tak? Czyli oprócz tego, że mamy niesamowite właściwości na skórę, to ten aromat kadzidła jest w ogóle od zawsze wykorzystywany, tak? Do jakiejś medytacji, do praktyk różnych duchowych, bo ma właśnie takie właściwości wyciszające i podnoszące na duchu. Możemy zaaplikować sztyft na punkty pulsacyjne, takie jak nadgarstki czy szyja, i to może nam wspomóc, wiecie, w takim stworzeniu takiej atmosfery spokoju, harmonii, to co przed chwilą Kasia mówiła, czyli jeżeli mamy stres, tak, czyli zamiast tutaj polewać się olejkiem, możemy taki sztyft mieć wygodnie w kosmetyczce czy w torebce i sobie go użyć. Ale też, słuchajcie, używanie tego sztyftu Wspomaga nasze zdrowie komórkowe, tak? Czyli stosujemy to zewnętrznie, ale tak naprawdę jego regularne używanie może przyczynić się do takiego ogólnego, dobrego samopoczucia naszego. I też no, goi takie drobne rany, zadrapania, można używać w ten sposób na jakieś drobne skaleczenia, aby wspomóc taki naturalny proces regeneracji skóry. Także niesamowite właściwości. I ten sztyft jest połączony z kadzidłem i też z drzewem najo. I tutaj kilka słów, co to jest za drzewo w ogóle, co to jest za olejek. To jest taki olejek, który występuje naturalnie na Hawajach i słuchajcie, no przepięknie pachnie. Tak naprawdę otrzymujemy go w drodze destylacji parowej, a przede wszystkim on charakteryzuje się tym, że właśnie może złagodzić jakieś podrażnienia skóry i też redukować widoczne niedoskonałości. I ten zapach i kadzidła, i tego drzewa najo to jest no, coś niesamowitego. Myślę, że ten sztyft to jest produkt dosłownie dla każdego.
Ja nie mogę się już doczekać tego sztyftu, bo już go widziałam na amerykańskich relacjach <laughs> i już tyle czasu tam w Stanach był wprowadzony troszkę wcześniej, chyba pół roku wcześniej, więc już naprawdę czekam i już w zasadzie do mnie jedzie, bo zamówiłam już właśnie jedno i drugie. Natomiast chciałam tylko jeszcze wspomnieć właśnie o tych kapsułkach, że słuchałam też nagrania doktora Hilla, a to jest taki lekarz, który pracuje właśnie, jest w naszej firmie doTERRA, bo też mamy lekarzy, którzy współpracują właśnie z doTERRA. I on podkreślał, że to, że właśnie w kapsułce mamy ten kwas bosweliowy, to powoduje, że olejek kadzidlany, który w ogóle już ma działanie przeciwzapalne i wspierające komórki, to dzięki temu ma jeszcze szersze spektrum działania i jeszcze bardziej efektywny jest. Także myślę, że dla osób, które zmagają się właśnie z takimi, no, z bólem przewlekłym, czy z jakimiś przewlekłymi dolegliwościami, to myślę, że to jest naprawdę coś, po co warto sięgnąć. Mhm.
Koniecznie. I to jeszcze na koniec chciałyśmy Wam powiedzieć, tak, jak możecie sobie zastosować taki schemat w ogóle nie tylko pielęgnacji, ale tak naprawdę w ogóle jak używać, tak, tych produktów. Czyli przyjmujemy jedną kapsułkę, tak, z kadzidłowcem dziennie podczas posiłku. Dodatkowo stosujemy ten sztyft w każdym momencie naszego dnia, kiedy potrzebujemy po prostu się troszeczkę wyciszyć, ale też chcemy odbudować, tak, naszą skórę.
Znaczy odbudować barierę naszej skóry, tak? Czy to, co wcześniej już mówiłam, po prostu zadbać o naszą skórę. I używamy olejku z kadzidła. Tutaj jest napisane, żeby przygotować sobie maseczkę. Można przygotować maseczkę, ale jeżeli ktoś nie chce maseczki, to wystarczy naprawdę kropla też w dłonie, tak? I wsmarowanie po prostu, czy kropla do serum, czy kropla do kremu do twarzy, czy wsmarowanie w okolice serca, czy wdychanie. Tak naprawdę najważniejsze jest to, że możemy przyjmować wszystkie, jakby te trzy, każdy z tych trzech rodzajów kadzidłowca na raz, tak? Czyli nie martwimy się o to, że przedawkujemy, bo to jest no, niemożliwe, jeżeli będziemy stosować kapsułkę po kropelce olejek oraz sztyft. I zachęcamy Was do stworzenia własnej takiej pielęgnacji, czy własnego w ogóle dbania o siebie właśnie z olejkiem z kadzidłowca i podzielenie się z nami tymi wrażeniami, bo my tutaj się dzielimy z Wami naszymi wrażeniami, ale wiemy i jesteśmy przekonane, że każdemu ten olejek będzie służył i olejek w każdej postaci, tak? Czyli i sztyftu, i tych mikrokapsułek.
Także chyba na tym już zakończymy. Dziękujemy Wam bardzo i zapraszamy Was do kontaktu. Jeżeli jesteście z naszych zespołów, czyli w naszych zespołach doTERRA, to oczywiście kupujecie ze swojego konta. Oferta jest ograniczona czasowo. Myślę, że może się szybko wyprzedać, więc warto nie czekać do ostatniej chwili, tylko raczej zamawiać. Natomiast osoby, które nie są jeszcze klientami doTERRA, a chciałyby dołączyć do doTERRA, zapraszamy do kontaktu, podpowiemy, jak to zrobić najkorzystniej. Tak?
Tak, dokładnie. Jak najbardziej warto rozpocząć swoją przygodę z doTERRA właśnie od olejku z kadzidłowca. Znam wiele osób, które zaczynały tylko i wyłącznie od tego olejku, bo on jest, można powiedzieć, na wszystko. Tak jak mówiliśmy, jest to król olejków, więc jeżeli ktoś na przykład chce dopiero zacząć, to też warto.
Mhm.
Tak, a tak jak Kasia powiedziała, dla tych z Was, które już mają swoje konto zakupowe w doTERRA, po prostu nie czekajcie, bo naprawdę jest bardzo duży popyt, jest bardzo dużo chętnych, znika dosyć szybko już ten zestaw, więc warto się w niego zaopatrzyć. Dziękujemy Wam bardzo.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy do kontaktu ze mną i z Olą.
Pozdrawiamy, pa, pa.